Z tej strony Michał do lajkowania filmików, a teraz to zagramy w Brolka. Zapraszam również mój kolega Michał Soja ma kanał, więc możecie też do niego wpadać. Więc tak, zaczynajmy grać. Na razie sobie zagram Coltem, walka robotami. Może być Colcik w razie czego, więc teraz tak, idziemy zagrać w roboty w Brolku. W następnym odcinku może pojawi się Michał Soja. Zobaczymy, czy zostawicie co najmniej 25 łapek w górę. Więc zobaczymy, czy się Wam to uda. Teraz na razie gramy sobie walki robotów, ale może trochę potem to pójdziemy na tego. Zaraz przyjdzie bot na fali piątej. Jak widzicie, nie mam wszystkich postaci, ale mogę jakby zrobić, żeby miał, ale to może tak kiedyś indziej zdobędziemy, dobrze? Widzowie? A teraz to nas próbują tutaj zabić. Dobra, fala szósta i zaraz kończymy za 43 minuty. Na razie to jest taki odcinek próbny, aby Was poinformować, że mamy kanał. No i zapraszam do subowania i do lajkowania. Jeszcze tylko 16 sekund musimy wytrzymać. Może nie zginę w tym challenge'u jak na razie, ale na razie spróbujemy trochę sobie pograć, ale mam nadzieję, że... No, czyli jednak zginęliśmy, ale wygraliśmy, więc jest dobrze. Dziękuję za oglądanie. Eluwa.